Cześć kochani, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj filmik trochę z innej beczki, ponieważ chciałam Wam pokazać, jak zrobić kawkę mrożoną. Będzie nam potrzebna dość wysoka szklanka, cukier, jeśli słodzicie, jeśli nie, pomijamy. Kawa rozpuszczalna, mleko, kostki lodu oraz lody. Ja mam lody śmietankowe z płatkami czekolady i najlepiej sprawdzą się jakieś takie proste, jak wanilia, śmietankowe, coś w ten deseń. Zaczynamy od tego, że do naszej szklanki wsypujemy dwie łyżki kawy, dwie łyżki cukru, chyba że nie słodzicie. Zalewamy sobie niedużą ilością gorącej wody, tylko tyle, żeby nam się rozpuściła ta kawa z cukrem. Teraz dolewamy mleka zimnego z lodówki. Pofyrtamy sobie jeszcze raz. Teraz damy 2-3 kostki lodu. I na sam koniec na górę dajemy lody. Nie żałujemy sobie, ile nam się zmieści. Tyle damy. I właściwie nasza kawa mrożona jest już gotowa. Prezentuje się ona tak. Więc wygląda dość smakowicie. Życzę Wam miłej zabawy. Mam nadzieję, że pochwalicie się swoimi kawkami. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i pa!